Cześć Przemek.
Cześć, witam.
Twój transfer strasznie dużo namieszał. Spodziewałeś się tego?
Właśnie nie spodziewałem się. Powiem szczerze, że gdzieś tam od jakiegoś czasu był temat właśnie mojego przejścia tutaj do klubu. Ale nie, jakoś tam, wiesz, spokojnie do tego podszedłem, nie spodziewałem się, że namiesza.
A teraz też do tego spokojnie podchodzisz, jak już wiesz, co się dzieje, że wszyscy o tym piszą i wszyscy, mam wrażenie, że liczą tylko i wyłącznie na ciebie. <laughs>
Wiesz co, jak najbardziej, spokojnie do tego podchodzę, wiesz, nie jest to jakaś sensacja, po prostu jakiś tam kolejny klub, wiesz, w mojej przygodzie.
Znaczy sensacja jest dla nas, dla ciebie może nie. Ja w ogóle nie wiedziałam, że nas stać na ciebie.
Nie, wiesz co, ja spokojnie do tego podchodzę, wiesz, jest to jakiś kolejny klub w mojej przygodzie.
<laughs>
Zdecydowałem się właśnie tutaj na przyjście z racji tego, że klub ma po prostu jakieś, wiesz, wyznaczone cele, a ja ogólnie lubię grać o coś i to też zmobilizowało mnie do tego, żeby tutaj, wiesz, zawitać w tym klubie.
A kto cię do tego przekonał?
Od już jakiegoś tam dłuższego czasu byłem gdzieś tam w jakichś tam bliskich kontaktach z Pawłem. No, ogólnie znamy się, wiadomo, już od dłuższego czasu. Gdzieś już mnie tam wcześniej namawiał, jakoś, wiesz, troszkę schodziło z tym wszystkim. Ale no w końcu udało się to wszystko tutaj, wiesz, dopiąć i no jestem tutaj.
I jesteś. I jak ci tu? W Hejnale? No bo o Kęty nie pytam chyba. <laughs>
Wiesz co, na tą chwilę jestem bardzo zadowolony. Naprawdę warunki są tutaj jak na poziom A-klasy bardzo dobre. Mamy dostęp tutaj do wszystkiego, można powiedzieć. Są dwa boiska z naturalną nawierzchnią, jest balon tutaj ze sztuczną nawierzchnią, mamy orlik. Blisko jest hala sportowa, jest basen, więc naprawdę te warunki do trenowania są na dobrym poziomie tutaj w Kętach.
No i jeszcze teraz się zadziało bardzo dużo, tak pozytywnie, oprócz twojego przyjścia, to jeszcze nowy sponsor właśnie prezentujesz na koszulce.
Tak, nie mieliśmy jeszcze okazji poznać, chociaż właśnie są już gdzieś tam zakupione stroje, jakiś sprzęt właśnie przez nowego sponsora. Na pewno jest to fajna sprawa. Mam nadzieję, że uda się nam awansować do ligi okręgowej i to zainteresowanie będzie większe. Pojawią się gdzieś tam kolejne osoby i będą gdzieś chciały wesprzeć klub tutaj właśnie finansowo, bo wiadomo, no, pieniążki są ważne, jeżeli się chce po prostu grać coraz wyżej, to jednak sponsorzy tacy zewnętrzni są potrzebni do tego, nie tylko gdzieś tam gmina, gdzie jakąś tam część pieniążków przeznacza, to jest jednak mało tak naprawdę i dodatkowi sponsorzy są potrzebni, więc cieszymy się właśnie z każdej takiej osoby, która gdzieś chce tutaj prywatnie gdzieś wspomagać właśnie klub i
No, tym bardziej, że Rafał właśnie współwłaściciel Paco Lorento jest kęczaninem.
tak.
W zasadzie nie mieszka teraz w Kętach, no ale rozwinął nieźle firmę i wspiera też ogólnie od lat sport. Do tej pory chyba w siatkówkę głównie inwestował, ale bardzo fajnie z jego strony, że zainteresował się Hejnałem Kęty.
Dokładnie, dokładnie. Takich ludzi trzeba szanować i jak najbardziej jest to na plus dla klubu, jeżeli ktoś właśnie chce swoje prywatne pieniążki wykładać. Także szacunek.
Mhm. A kogo pozbawiłeś miejsca w składzie? Bo rozumiem, że ty to podstawa. Bez dwóch zdań.
Nie no, nie pozbawiłem nikogo miejsca w składzie. Tak naprawdę jest nas 22 w tej chwili, taką liczymy kadrę. Trener tutaj tonuje nastroje cały czas, powtarza, że dla niego liczy się cała grupa, nie tylko jakieś tam pojedyncze osoby. No, okres taki tygodniowy, gdzie trenujemy 3 razy w tygodniu, ma gdzieś tam jakiś obraz dla trenera, on po prostu po takim tygodniu sobie gdzieś tą swoją jedenastkę na sobotni czy na niedzielny mecz gdzieś sobie tam wyznaczy. Także wiesz, nie ma czegoś takiego, że jakoś pozbawiam miejsca. Każdy tydzień będzie po prostu dla każdego taki, że musisz pokazać w treningu, że zasługujesz gdzieś tam na granie w tym sobotnim czy niedzielnym meczu. Także nie, ja tu nikogo nie wygryzłem z tej dziewiątki, na której gram, ale fajnie, że akurat na tą chwilę gram na tej dziewiątce, wychodzę w sparingach praktycznie w podstawowym składzie, więc jest okej.
Z Przemkiem Oczkowskim. Tworzycie taką... Znaczy ty z przodu, tak?
Tak, znaczy się jest rotacja, jest rotacja, jest rotacja.
On za tobą?
Przemek gra na dziesiątce. Trener po prostu koryguje. Jest tam zawodników ofensywnych jest sporo w drużynie, więc naprawdę jest ta rotacja duża.
Tak jak mówię, każdy ma szansę grać i od trenera to zależy po prostu na samym końcu, kto w tej jedenastce wyjściowej się znajdzie, aczkolwiek, tak jak mówię, jest nas grupa spora i każdy jest ważny w tej drużynie. Nawet szczerze powiedziawszy, w dzisiejszych czasach ważna jest ławka rezerwowych, jeżeli się chce grać o awans. Wiadomo, ta liga jest, można powiedzieć, troszkę okrojona, bo tych meczy jest 11, ale jednak rezerwowi właśnie są po to, żeby wejść i tą różnicę zrobić. Także liczy się cały zespół tak naprawdę w tym wszystkim.
Ale dogadujecie się? Jest ta chemia boiskowa?
Jest chemia boiskowa, dogadujemy się. Wiadomo, gdzieś tam czasami jakieś zgrzyty mogą być, bo to siłą rzeczy 22 facetów, wiesz, 22 charaktery.
Chodziło mi o ciebie i Przemka, wiesz?
Aha, chodzi ci o...
Głównie o waszą parę, wiesz? Taką snajperską.
Chodzi... Nie no, wiesz, staramy się jakoś, wiesz, każdy mecz inaczej wygląda, każda drużyna inaczej się prezentuje, więc wiadomo, staramy się jakoś tam po prostu, wiesz, dogadywać i to wszystko zależy, tak jak mówię, ale nie no, na tą chwilę jest okej i myślę, że będzie dobrze na przyszłość.
A w szatni rozmawiacie cały czas o tym awansie? Czy staracie się o tym nie myśleć totalnie?
Nie, nie, myślę, że nie. W głowach gdzieś każdy wie, jaki tutaj jest cel postawiony przez zarząd, klub, ale spokojnie do tego podchodzimy. Ja tym bardziej, wiesz, mam już swoje lata, troszkę tego doświadczenia już mam za sobą, także
Czyli pikuś.
wiesz,
<laughs> Awans pewny.
nie podchodziłem do tego nigdy w taki sposób, że coś, wiesz, tak jest od razu na tacy podane, bo to czasem, wiesz, życie weryfikuje naprawdę dużo, a sport przede wszystkim, ale spokojnie do tego, ja przynajmniej spokojnie do tego podchodzę, wiem, co mam robić, co my mamy robić i trener naprawdę wszystko to fajnie tam stara się poukładać i mam nadzieję, że w czerwcu będziemy się cieszyć tutaj z awansu, ale tak jak mówię, pokora, praca, chłodna głowa to jest najważniejsze w tym wszystkim.
Łatwo przyjdzie. A ty masz swój jakiś prywatny cel? Na tą rundę?
Wiesz co, na pewno, wiesz, celem takim to jest wiadomo awans, to jest taki cel pierwszy.
Na ten sezon w zasadzie. Ale to jest grupowy. Chodzi mi o twój prywatny.
To jest grupowy. Mój prywatny to na pewno bardzo bym się cieszył, jakby mi się udało zdobyć koronę Króla Strzelców.
<laughs>
Byłaby to już chyba siódma w mojej przygodzie, na pewno siódma, ale jeszcze cała runda do rozegrania. Życzyłbym sobie, żeby zdrowie dopisywało mi i moim kolegom. A wiesz, wojsko zweryfikuje wszystko. Zobaczymy. Czemu nie?
No, fajnie by było. <laughs>
Byłby to taki dodatek. Jeżeli by się udało zrobić awans, jeszcze dodatkowo w drużynie jest gość, który gdzieś tam jeszcze zdobywa króla strzelców, więc byłaby to fajna sprawa.
Okej. Zbliża się Puchar Polski. Zgoda Malec, Hejnał Kęty. Twój poprzedni klub jest rywalem Hejnału i nie grasz w tym meczu.
Tak, to dokładnie.
Dlaczego?
Wiesz co, nie gram w tym meczu, bo po prostu z takiego sentymentu do klubu, do chłopaków z Malca. Mieszkam też w Malcu i tak sobie zanim jakaś tam taka, można powiedzieć, była inicjatywa ze strony właśnie Pawła odnośnie tutaj przyjścia do klubu, to postanowiłem sobie, że jeżeli właśnie tak się stanie, że Hejnał zagra z Malcem w finale, to sobie siądę na trybunach i nie zagram w tym meczu. Po prostu gdzieś tam z tego szacunku dla chłopaków, z którymi spędziłem ostatni rok, pomogłem im dojść do tego finału i myślę, że spokojnie sobie gdzieś tam drużyny ten mecz finałowy rozegrają, a wiadomo, wynik jest sprawą otwartą. Życzę jednym i drugim po prostu dobrego, dobrego, dobrego meczu i wiadomo, wygra lepszy. No tak, wiesz, później już liga i robimy swoje, jedziemy po swoje, jak to się mówi.
A potem już liga i nie ma litości.
Także tak to będzie wyglądać w najbliższym okresie.
Okej, no bardzo fajnie z twojej strony. Dobra, ostatnie pytanie. Jak się bawiłeś na balu sportowca?
Wiesz co, <laughs> to pytanie jest, bawiłem się dobrze. Bardzo fajnie przygotowany bal przez tutaj ludzi, którzy działają w klubie. Było ok.
Czyli pamiętasz coś?
Pamiętam wszystko. Było ok. Niech tak zostanie.
Okej. Dzięki wielkie i powodzenia. Wszyscy trzymają kciuki.
Dziękuję.
Hashtag ladies też.
Dziękujemy.
Dzięki.